Didi, wyszła nowa gra Train Eater, na co ty czekasz jeszcze w tym domu? Idź ją kupić!
Ale po co mam kupować jakąś nową grę, skoro mamy tak dużo gierek przecież nowych kupionych?
Ale ona to jest najlepsza gra na świecie, no proszę, Didi, chodź szybko!
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, a w ogóle o czym jest ta gra, bo nawet nie widziałem traileru żadnego na YouTubie o niej.
Didi, jak zobaczysz, to po prostu nie wytrzymasz z wrażenia. Tu jest Train Eater, najstraszniejszy pociąg na świecie!
Co? Najstraszniejszy pociąg na świecie? Ej, to teraz mnie naprawdę zafascynowałeś tym i chętnie pójdę ją kupić.
No to leć, Didi, jak najszybciej, czekam tu na ciebie!
No dobra, to czekaj na mnie w tym domku, ja jadę kupić szybko tą grę Train Eater. Nigdy nie słyszałem o takiej gierce, widzowie. I zobaczcie, jestem już pod sklepem i nie widzę żadnej tutaj gry o Train Eaterze. Jest jakaś gra, która jest mega dziwna, jest jakiś Mortal Kombat, ale nie ma Train Eatera. A tutaj też nie ma, jest tylko Fortnite i GTA. Myślałem, że będzie ta gra, a jej nie ma. Panie sprzedawco, czy słyszał pan może o takiej grze jak Train Eater?
Pierwszy raz słyszę. Jedyne, co mi się obiło o uszy, to że jest taki pendrive.
Co? Pendrive? O co chodzi z pendrive'em? To pewnie jakaś gierka na pendrive'ie, tak?
No tak, i ona podobno jest naprawdę straszna.
Co? Jest straszne, to przecież Szarki nie będzie chciał grać, bo się będzie bał.
No tak, dlatego, znaczy no ja nie wiem, ale jest ta gra i ona jest naprawdę niezła. Tutaj jest tak straszna.
No widzę, że są dwie wersje, no widzę, że są tutaj dwie wersje, ta biała taka bardziej dla dzieci i ta czerwona taka straszna. Chętnie kupię tą straszniejszą wersję, proszę pana.
No dobra, w takim razie, bo ta gra jest mega droga, bo jest tak straszna, kosztuje 30 złotych monet.
Ile? 30 złotych monet? Przecież ja nie mam ani jednej monety przy sobie, nawet nie pomyślałem o tym, że będę musiał płacić za te gry. A co pan powie, jeżeli zaoferuję panu wykopanie ogródka?
No nie, niestety nie.
No to coś innego, proszę, niech pan coś wymyśli, bo chcę tego pendrive'a.
Mogę się zastanowić pod warunkiem, że widzowie zostawią łapę w górę.
Łapę w górę widzowie mają zostawić, ale gdzie? Pod filmikiem?
No pewnie.
No to widzowie, zostawcie łapkę w górę pod filmikiem i zobaczymy, jak dużo osób chce, żebym kupił tego strasznego pendrive'a Train Eater.
Z sekundy na sekundę jest coraz więcej łapek, więc możesz wziąć pendrive'a.
No dobra, to w takim bądź razie biorę tego straszniejszego. Jak mi się on spodoba, to przyjdę po tego łagodniejszego. Szarki, Szarki, kupiłem tego pendrive'a. Nie było żadnej gry, ale był taki pendrive. Zobacz, jak on wygląda.
Boże, on jest przerażający, Didi, ja na pewno nie będę brał w tym udziału, więc sorki i nara.
Dlaczego, Szarki, sam chciałeś, żebym kupił Train Eatera, a teraz uciekasz?
Ale nie sądziłem, że to jest takie straszne, wybacz mi.
Ale spokojnie, tam jeszcze jest jeden taki mniej straszny pendrive, to mogę go pójść kupić, ale najpierw chcę odpalić tego.
No dobra, to może na tamten się zgodzę, ale na ten nie ma szans.
No dobra, jak chcesz, dzięki lolku, w takim bądź razie podpinam tego pendrive'a do komputera i zobaczmy, co na nim będzie.
Teraz cię zniszczę.
O nie, ten Train Eater jeszcze się urósł bardziej, jest coraz większy, nie podoba mi się to, muszę go zacząć atakować. Dobrze, że wybudowałem te wieżyczki, bo mogę teraz z nich nawalać do niego i zaraz go pokonam.
Ała, to bolało, ale teraz moja kolej, ja zaczynam strzelać.
O nie, skąd ty masz bazukę? Nie, wpadłem w swoją pułapkę sam, muszę się wydostać z tych kolców w jakiś O, udało mi się.
Ała, ale tu są jakieś miny, co jest? O, dużo mi to zadało obrażeń, ale spokojnie, ja jestem mega ciężki.
Wiedziałem, widzowie, że te miny się nadadzą do tego miejsca, żeby go tutaj zamknąć. O nie, znowu wpadłem w swoją pułapkę, dobra, nie daruję ci tego Train Eaterze i cię rozwalę.
Chodź tu, Didi, zaraz cię złapię, moje rakiety do ciebie dotrą i to będzie twój koniec. Muszę tylko się przedostać przez te miny.
Nie dasz rady przez nie, przecież jest ich tak dużo i ty nie dasz rady.
Dam radę, jestem najsilniejszy, strzelam.
To ja do ciebie strzelam teraz z rakietnic i ja rozsadzę wszystko.
O, to bolało, dobra. Teraz przechodzę przez twoje ściany i to jest naprawdę twój koniec.
No dobra, przyjdziesz przez tą siatkę, ale chyba zapomniałeś, że tutaj mam ruchome piaski, które cię wciągają teraz w ziemię. No i teraz rakietnicami do ciebie będę nawalał, jak jesteś w tych ruchomych piaskach, głupku.
Ała, ale to boli, czemu to jest tak wolne? Nie. To koniec, teraz zaczynam do ciebie strzelać z laseru.
Te lasery nic mi nie dają, bo ja mam super zbroję. Ej, czemu ciebie nie atakuje strzelając? O, w końcu to działa.
A, ale to boli, teraz chodzę przez te głupie pajęczyny i przechodzę na drugą stronę.
Nie ma opcji, że przejdziesz przez tą pajęczynę, przecież jesteś taki długi, więc będziesz całą noc chyba przechodził przez pajęczynę.
O, jak to boli, dam radę, rozwalam te głupie kolce. Już po tobie, Didi.
To nie są głupie kolce, to są toksyczne kolce, które dały ci truciznę teraz, a ty o tym nawet nie wiedziałeś.
Chowaj się, bo teraz leci na ciebie wielka sterta strzał.
Ała, ty faktycznie strzelasz do mnie jakimiś laserami, ale to mega boli.
Będzie bolało jeszcze mocniej, tych tylko przyjdę przez te głupie kaktusy.
Nie, nie uda ci się przez nie przejść, ponieważ one są mega wysokie i teraz cię kują.
A jak to boli! Chyba nie dam radę, rozwalę twoją bazę.
A co powiesz na to, że tu jest wielka banda konduktorów, które zaraz ci sprawdzą bilecik, bo pewnie nie masz do kontroli.
O nie, to konduktorzy, ja ich nienawidzę. Dobra, rozwalam ich wszystkich.
Nie dasz rady, bo oni są nieśmiertelni, nie rozwalisz ich nigdy.
Jak to możliwe? O nie, dobra, strzelam w twój dom, ty głupi Didi!
Tylko nie w mój dom, proszę, to ja mogę w ciebie teraz strzelić. Ale salwę tutaj rakiet wystrzeliłem w niego.
O.
Nasz domek, nasz domek, nasz domek, Szarki, nasz domek!
Co z naszym domkiem, Didi? Wszystko w porządku jest przecież.
Jak w porządku, przecież straszny Train Eater zaatakował nasz domek, wszystkie piętra są całe?
Ty głupku, to tylko gra, wiedziałem, żeby w nią nie grać, widzisz, teraz będziesz się bał.
O nie, on był taki przerażający, ty się ciesz, że go nie widziałeś na własne oczy.
No widzisz, mówiłem, ja się bardzo cieszę, bo był przerażający.
Wiesz co?
Ja idę na pewno zwrócić tego pendrive'a, nie ma opcji, że ten pendrive będzie w moim domku i jeszcze znowu coś zaatakuje ten domek i będzie mi przykro. Panie sprzedawco, powiedział pan, że ten pendrive jest mega straszny, on jest przerażający, on mi prawie cały domek rozwalił.
No mówiłem od początku, że jest przerażający.
Nie chcę więcej grać w takie gry. Chciałbym na przykład kupić sobie takiego pendrive'a, on wydaje się być mega przyjazny.
Ten jest naprawdę w porządku, dlatego możesz go kupić za 20 złotych monet.
No już przecież przerabialiśmy ten temat, nie mam żadnych monet, jestem biedny i spłukany.
O dobra, zrobię ci ostatni wyjątek i za subskrypcję twoich widzów będziesz mógł go wziąć.
Czyli jak widzowie zostawią suba, dasz mi tego pendrive'a. No widzowie, zlitujcie się i kliknijcie ten przycisk subskrybuj. I najlepiej jeszcze walnijcie w dzwona, wtedy to już będzie niezłe Kongo. A ja w takim bądź razie, panie zostawisz tego suba?
No oczywiście, że tak, możesz go wziąć.
No to w takim bądź razie biorę pendrive'a i idę pokazać go Szarkiemu, może mu się spodoba. Szarki, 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 zobacz, co ja kupiłem teraz, kupiłem takiego pendrive'a i na pewno ci się spodoba.
Ej, ten wygląda mega spoko, dawaj go odpalimy i zobaczymy, jak działa.
No dobra, tylko się przygotuj, bo tutaj naprawdę może być wszystko. Przed chwilą walczyłem z wielkim trainiterem, więc uwaga, podpinam go do kompa i odpalajmy to! Ale Szarki, ty ze mną nigdy chyba konkursów budowania nie wygrałeś. No dobra, niech sobie tak myśli, że za mną wygra. No dobra, to w takim bądź razie mam przygotowane itemki, zaczynamy budować Train Eatera. Musicie pamiętać, że Train Eater to jest taki czerwony, wielki, straszny pociąg, więc też musimy takiego zbudować. Więc zacznijmy budować jego twarz najpierw. Jego twarz będzie wyglądała tak i mam nadzieję, że wygram z Szarkim. Bo ja naprawdę się staram, jak buduję tę budowlę. I gdy już mamy zbudowany taki kwadrat, musimy tylko w środku wypełnić czarnym kolorem, żeby było widać, że to jest w sumie zakończenie jego buzi. I przydałoby się teraz posadzić tutaj te pałeczki, żeby przypominały one zęby od tego Train Eatera, takie jak on ma tam. I teraz możemy zrobić teraz taki wielki prostokąt z tego koloru czerwonego. I gdy już zrobiliśmy jedną ściankę, teraz musimy zbudować ścianę z drugiej strony tak, żeby to fajnie, ładnie wszystko wyglądało. I mam wrażenie, że wygram z Szarkiem ten konkurs budowania bez problemu. I już w sumie zrobiłem cały ten prostokąt i całego Train Eatera, tylko brakuje jeszcze jego oczu, a on ma wszędzie dookoła takie oczy randomowe w randomowych miejscach, więc też je damy. Tylko nie wiem, czy on z tobą też ma jakieś oczy, ale dajmy na wszelki wypadek, żeby mieć dodatkowe punkty w tym konkursie budowania realistycznej budowli Train Eatera. No i chyba mamy gotowego tego Train Eatera, wydaje mi się, że już tu nic nie trzeba zmieniać.
<laughs> Didi, jaka beznadziejna budowla, o fuj.
Jak beznadziejna, przecież jest mega realistyczna, mega przypomina tutaj tego Train Eatera.
No nie, właśnie nie, nie przypomina w ogóle, moja jest dużo ładniejsza, no ale Didi spoko, mówiłem, że z tobą zawsze wygrywam, cześć.
Jakim cudem niby twoja jest niby lepsza od mojej? To jest niemożliwe, aż muszę iść chyba zobaczyć, jak Szarkiemu poszła jego budowla i czy też...
Ej, ona w ogóle nie przypomina Train Eatera, to jest beznadziejne. Jakim cudem to ma wygrać ze mną?
Didi, nie podglądaj, ty zgapiaczu głupi, idź stąd.
No dobra, ja nie podglądam, tylko chciałem sprawdzić, jak ty budujesz. No to w takim razie muszę wymyślić coś bardziej kreatywniejszego, żeby zamienić tą budowlę w mega realistyczną, tylko nie wiem, co mam zrobić takiego.
No witaj, widzę, że nie radzisz sobie, a twoja budowla jest bardzo brzydka, ale słuchaj, wpadłem na pomysł, bo mam taki specjalny pilot i za łapkę w górę twoich widzów mogę ci go dać.
Ale co niby ten pilot robi, bo chciałbym wiedzieć, zanim poproszę widzów o lajka i suba.
Zamienia budowlę w realistyczne i to coś będzie mega realistyczne.
Jak to coś? To przecież jest Train Eater, przecież to widać, że to jest Train Eater, a nie to coś.
No to coś to jest beznadziejne, a nie Train Eater, więc co, chcesz czy nie?
Widzowie, proszę zostawcie łapkę w górę, bo muszę z Szarkiem wygrać ten konkurs w budowaniu. Nie mogę pozwolić sobie na przegraną.
Wow, jak dużo łapek, nie sądziłem. No dobra, w takim razie trzymaj to i powodzenia.
No i niby jak działa ten pilot? Co ja mam zrobić? Sobie po prostu kliknąć tą budowlę i ona się zamieni w mega realistyczną? No nie wiem, no dobra, spróbujmy, więc klikam. I ciekawe, czy się coś zmieniło, zobaczmy. Wow! Wow, ale ten Train Eater jest mega długi, mega przerażający i wygląda mega realistycznie, zobaczcie. To są jego oczy, a tu są jego straszne zęby i w środku jest nawet jakiś kierowca tego Train Eatera i wygląda on mega przerażająco. Ciekawe, czy Szarki się przestraszy go, jestem mega ciekawy, jak on zareaguje, więc chodźmy ocenić jego budowlę najpierw. <laughs> Ty myślisz, że ze mną wygrasz?
Didi, czemu ty się ze mnie nabijasz? Ja widziałem twoją budowlę, była beznadziejna. To jest czaderskie i na pewno wygra.
Serio myślisz, że to jest czaderskie, Szarki? No to musisz na serio zobaczyć moją budowlę, bo tą budowlę oceniam na 2 na 10.
<laughs> 2 na 10, Didi, to zaraz zobaczymy twoją beznadziejną.
No zobaczmy, zobaczmy, która jest bardziej realistyczniejsza.
Ej, jakim cudem ty zbudowałeś tak dobrą budowlę?
No bo może skrytykowałeś mnie, ja się trochę zdenerwowałem i stwierdziłem, że strajharduję i zbuduję coś mega realistycznego.
No nie wierzę. Ej, ale dobra, to jest genialna budowla. Nie, no znowu przegrałem. To jest, Didi, niesprawiedliwe. Ty zawsze masz lepszą budowlę ode mnie.
No bo lepiej mi szło budowanie, no co ci mogę poradzić?
Ej, Didi, na kamerach przyszło mi powiadomienie, że brainroty chcą ukraść jakieś pendrive'y. Musimy je szybko zdobyć. Dobra, głupki, macie pilnować to jak najbardziej i jak najszybciej, żeby nikt tego nie ukradł. Bo tam są na was brudy, dlatego lepiej jakbyście to pilnowali. A jak ktoś wam ukradnie te pendrive'y, to macie przerąbane, rozumiecie? Każdego z was pozałatwiam, dlatego macie uważać.
Szarki, czy ty to widziałeś? Te brainoty, czyli Tralalero, Tung Tung Sahur i Bombardino Crocodilo mają jakieś swoje pendrive'y. Tung Tung Sahur zabrał już swój pendrive i gdzieś uciekł. Musimy gdzieś go zdobyć.
To szybko musimy odzyskać te pendrive'y. Jestem mega ciekaw, co tam się znajduje.
Szarki, musimy teraz odnaleźć Tung Tung Sahur i odnaleźć, gdzie on schował tego pendrive'a, bo tam na pewno będzie coś ciekawego.
Ja nigdzie, Didi, nie idę, a poza tym on pewnie tego nie schował, tylko trzyma to cały czas przy sobie.
No to w takim bądź razie będziemy musieli ich pokonać, żeby odzyskać od nich te pendrive'y, bo naprawdę jestem ciekawy, co się na nich ukrywa.
Didi, jesteś chyba chory, to jest mega nieodpowiedzialne, co robisz.
No co Z tego jestem mega ciekawski, jestem ciekawy, więc idę szukać teraz Tung Tung Sahur.
Muszę się jak najszybciej schować, bo oni na pewno będą chcieli odzyskać tego pendrive'a, a to jest mój i muszę to go chronić za wszelką cenę.
Chodzę już po tym lesie od dłuższego czasu i zobaczcie, kogo zauważyłem. Przede mną jest Tung Tung Sahur i muszę być naprawdę cicho, żeby go zaskoczyć i zaatakować i odebrać jego pendrive'a, więc uwaga, wbiegam do niego i zacznę go bić. Mam nadzieję, że nie zareaguje ni w ogóle.
Ała, ała, co ty robisz?
Chcę twojego pendrive'a odzyskać, bo jestem mega ciekawy, co tam masz na nim.
Nigdy go nie odzyskasz, zostaw mnie w spokoju. Ała, dobra, masz.
Właśnie, że odzyskam! Ej, on mi w ogóle sam wyrzucił tego pendrive'a, więc mogę iść teraz do komputera mojego i zobaczyć, co na nim jest. Ale w sumie to nie powiem Szarkiemu, że zdobyłem pierwszego pendrive'a. Więc wchodzę teraz do mojego domku i podepnę tego pendrive'a do tego komputera, więc go podpinam tam, siadam na to krzesło i zobaczmy, co jest z tym pendrive'em. Może gdzieś mnie przeniesie. Według tego emoji muszę zgadnąć, który to jest zwierzak tutaj przebrany. Ej, chwila, tego nie widziałem nigdy, to chyba jest Hopotino Cactusino. <laughs> Nie mam pojęcia, jak się nazywa to, ale dobra. Muszę zgadnąć, który to jest zwierzak po tych emoji, więc na moje pierwsze oko na pewno to nie będzie Tung Tung Sahur ani Bobrito. Też to nie będzie Capybaro Coconino, tylko to raczej będzie... Czekajcie, tu jest tak, krokodyl, samolot i bomba. To mi się wydaje, że to będzie Krokodilo Bambino? Nie, on się nie nazywa Krokodilo Bambino, tylko Bombardino Krokodilo. I miałem rację, jest zielony ptaszek i teraz muszę zgadnąć tutaj... Ej, chwila, mamy jakąś ninja i kawę. Czy wy widzicie na tym obrazku jakąś kawę, która jest ninją? Bo ja chyba nie widzę. Czekajcie, muszę spojrzeć teraz po kolei. I tutaj jest Cappuccino Assassino? Ciekawe, czy dobrze to wypowiedziałem. Tak, dobrze to wypowiedziałem. I teraz mam Bananino Małpinio. Tylko chwila, gdzie to jest? Bo to jest delfin, a nie banan. O co tutaj chodzi? Dlaczego to jest emotka małpy, jak tu jest delfin z banany? A nie, czekaj, tutaj też jest. I wydaje mi się, że to jest Chimpanzini Bananini. Czy miałem rację? Tak, miałem rację, to jest Chimpanzini Bananini. O nie, czekajcie, mamy tutaj rekina i mamy niebieskie buty. Czy znacie jakiegoś rekina, który ma niebieskie buty? Bo ja znam. I to jest TRALALERO TRALALA. Chyba, mam nadzieję, że dobrze to powiedziałem. I tak, powiedziałem dobrze, TRALALERO TRALA... Ej, chwila, co to jest? Co to jest za uśmiechnięta buźka i pień drewna? Czy wy znacie jakiś pień drewna? Bo ja żadnego takiego nie znam. I to będzie... Ej, chyba, że to będzie, co to jest? Żabanino, Oponino? <laughs> A może to będzie Delfino Bananino? Nie. Tung Tung Sahur. Tak mi się coś wydaje. Ale ten pendrive był niesamowity. Nie sądziłem, że będzie coś takiego jak zgadywanie brainotów po emoji. Jestem naprawdę dobry w tym, albo po prostu to było takie słabe. Nieważne, chodźmy teraz odnaleźć kolejnego, na przykład TRALALERO TRALALA, bo jestem mega ciekawy, co on ma na przykład na swoim pendrive'ie.
Tung Tung Sahur wziął tego pendrive'a i sobie poszedł w inną stronę, dlatego ja też biorę swojego pendrive'a I uciekam do wody chować się.
Ale tralalero tralala miał mega pecha, bo zauważyłem, jak on skoczył do wody i teraz zwiewa przede mną, ale na szczęście on mnie nie widział, więc muszę teraz go jakoś dogonić i zabrać jego pendrive'a, bo ciekawe, co on ma na swoim pendrive'ie. A na szczęście to jest jakaś tutaj łódka, więc mogę do niej wskoczyć i wykorzystać ją, żeby podpłynąć do tralalero tralala. Nie wierzę, że cię tak szybko dogoniłem, że jesteś takim wolnym pływakiem, tralalero.
Co ty tu robisz? Odejdź stąd!
Nie odejdę, bo chcę twojego pendrive'a i muszę ci go jakoś odebrać, więc teraz to jest twój koniec.
Nie zdobędziesz mojego pendrive'a.
Właśnie, że zdobędę, bo zaraz cię pokonam. Nie no, ty jesteś mega szybki, nie potrafię cię dogonić.
Dlatego właśnie od ciebie uciekam. Tu jest ten pendrive. Ho, ty głupku, nigdy go nie zdobędziesz.
Właśnie, że zdobędę. Zdobyłem już jeden pendrive, więc twój też zdobędę.
Ała, ała, dobra, trzymaj go, tylko mnie nie uderzaj, błagam. <laughs>
Co jest? On mi oddał swojego pendrive'a bez problemu. Myślałem, że będę musiał za nim robić jakiś pościg. W takim bądź razie weźmy tego pendrive'a i chodźmy podpiąć go do mojego komputera. Szarki, Szarki, nie uwierzysz, co udało mi się zdobyć od tralalero tralala.
No dawaj, co ci niby udało się zdobyć?
Pendrive'a mam od niego, więc możemy teraz podpiąć go do komputera i zobaczymy, co na nim jest.
O, to sprawdźmy szybko!
No dobra, to więc go podpinam teraz i przygotuj się, bo siadam przed komputer i uruchamiam go. Ciekawe, gdzie nas przeniesie. A bo co będziemy oglądać? Uwaga, klikam. Gotuj się, Szarki, bo to może być naprawdę ciężka historia dla ciebie. Z racji, że ty jesteś rekinem, a to jest historia, jak powstał TRALALERO TRALALA, więc zabijesz mi się za oglądanie tego filmu. I ej, co tu robi jakiś strażnik w więzieniu?
Didi, tutaj w ogóle są więźniowie, ja bym się bał do nich podchodzić, bo oni mogą być mega niebezpieczni.
To prawda, ale zobacz, oni jacyś zadowoleni są w porównaniu do tego ochroniarza. Co tu jest za fabryka rekinów?
Co ty każesz mi oglądać, Didi? Przecież ja kocham rekiny, a ty każesz mi oglądać jakąś fabrykę. Nie, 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 co ty zrobiłeś?
<laughs> Czemu oni robią z tych rekinów jakieś mięso? O co tutaj chodzi, Szarki?
Ja bym ich wszystkich, Didi, zgładził za to, co robią. Ja nie mogę, oni robią jakieś chipsy z tego.
Nie wierzę w to, że tak powstają chipsy z rekinów. Ej, chwila, to jest kolejny rekin i tutaj niebezpieczny więzień coś robi.
<laughs> Didi, proszę cię, zrób coś, żeby oni nie jedli tych rekinów. O, jaki słodziak.
Ej, ja chyba chciałbym go przytulić, jaki on jest śliczny, piękniusi. Ej, chyba ten złodziej, ten bandyta, ten więzień się zakochał w nim.
Oby go ugryzł, oby go ugryzł.
Czekaj, nie, on tego rekinka ratuje i wsadzi go do buta.
O, jaki słodziak.
No jednak ci przestępcy nie są tacy źli, zwłaszcza że Pa ochronił go i teraz schowa go, żeby mógł przeżyć.
Mi się wydaje, że ten przestępca nie jest zły, ale tamci są.
A mi się wydaje, Szarki, że jak ty będziesz mi dokuczał, to zrobię z ciebie chipsy. <laughs> Tak jak oni.
Żebym ja z ciebie nie zrobił.
No dobra, i zobacz, teraz on przyjdzie do tego rekinka i go... Co on z nim zrobi? Nakarmił go nuggetsem!
Ej, przecież rekiny nie jedzą nuggetsów.
Przecież jedzą mięso, nuggetsy to mięso.
Ale nuggetsy są zrobione, wiesz, chemicznie.
No dobra, ale zobacz, teraz jakiegoś rekina gdzieś ładuje. Ale o co się z tym rekinem? O nie, ten ochroniarz się wkurzył.
To jest ten rekin. Tak, on urósł.
Tak szybko już... What?
Co jest? Tralalero, tralala, on tak powstał?
I zobacz, ej, to co? On wsadził go do buta i dlatego tak nigdy nie jedz nuggetsów. <laughs> Jak uciekają!
Chyba mi się... Co to ma być?
Co to było za ucieczka? Ja nie mogę, ale to jest zabawne.
Nie no, to jest najdziwniejsza ucieczka, jaką widziałem.
No to samo ci powiem, nigdy nie widziałem takiej ucieczki. <laughs> I zobacz, teraz oni jakieś helikoptery go namierzają. Ej, chwila, co? Czy oni mi się udało uciec?
No, ten tralalero tralala uwolnił tego więźnia, czadersko.
Ej, co tu robi cyrk? Czy on tego tralalero wyśle do cyrku teraz?
Nie no, nie wierzę, że on może go dać do cyrku, przecież to jego przyjaciel.
Czyli Szarki, uważaj, nie dość, że zrobię z ciebie chipsy, to jeszcze do cyrku cię wyślę.
Ale ej, nie wiem, czy widziałeś, ale to był tung tung sahur.
<laughs> Gdzie? Nie widziałem go, nie skupiłem się na tym.
Był tu, był tu, był tu, zaraz zobaczysz.
No dobra, to jestem teraz skupiony i będę oglądał. Ej, faktycznie jest tutaj!
I oni tańczą ze sobą, ej, ale to jest mega smutne, głupi cyrk.
No to prawda, wykorzystują biednego tralalero tralala.
Mega fajna historia, Didi, szczerze nie sądziłem, że on tak powstał.
Ja też nie sądziłem, że on akurat w taki sposób powstał. Kto by się spodziewał, że on był w więzieniu kiedykolwiek. Nie wiem jak ty, Szarki, ale ja idę zdobyć kolejnego pendrive'a. Jak coś, to ci wszystko popowiem.
Wszyscy poszli chować swoje pendrive'y, więc ja też muszę zacząć chować swojego, dlatego go biorę i teraz tu spada.
Nie mam pojęcia, gdzie mogę znaleźć Bombardino Krokodilo, tylko chwila. Słyszałem przed chwilą jakiś wybuch, więc na pewno jest gdzieś obok. Ej, czy wy tu widzieliście? Ktoś nawala! Ej, Bombardino Krokodilo, co tam robisz?
A ty co robisz na tym drzewie? Teraz w ciebie będę nawalał, chodź tutaj!
O nie, nie strzelaj we mnie, ja tylko chcę z tobą pogadać, proszę, porozmawiajmy!
Nie będę z tobą rozmawiał, wiem, że chcesz mi ukraść mój pendrive, nie dostaniesz go!
Przysięgam, Bombardino Krokodilo, chcę tylko z tobą porozmawiać, nie chcę ci zabierać pendrive'a, w ogóle o jakim pendrive'ie ty mówisz?
To czekaj, to o czym ty chcesz ze mną porozmawiać?
Chciałem porozmawiać, żebyś mi oddał tego pendrive'a, bo jesteś mi dłużny.
Wiedziałem, o nie!
Udało mi się go zabić, widzowie, i mam kolejnego pendrive'a, więc idę teraz do mojego domku i zobaczymy, co na nim jest. Szarki, Szarki, zdobyłem kolejny pendrive, nawet nie pytaj, w jaki sposób musiałem go zdobyć, bo było mega ciężko.
No i czadersko, sprawdźmy, Didi, musimy szybko obczaić tego pendrive'a.
To w takim razie go podpinam do tego kompa i odpalam to, ciekawe co tam będzie. Bombardiro Krokodilo. I na pewno Szarki ze mną teraz nie wygra, bo postaram się zbudować tą budowlę na jak najbardziej realistycznej i bez oszukiwania. Chociaż troszeczkę wy mi pomogliście w tym oszukaniu. A zaczniemy moją budowlę od zbudowania pyska tego krokodyla. I mi się wydaje, że to wystarczy, troszeczkę do góry polecimy. I to będzie jego szczęka. W tym miejscu zrobimy jemu oczy, ponieważ krokodyle mają takie śmieszne oczka. No i na razie tak wygląda mój krokodyl. Teraz trzeba zbudować mu jakiś samolot dookoła, więc to będzie bez problemu proste.
Didi, jakim cudem ty robisz tak obrzydliwe budowle, a potem wygrywasz? Przecież to jest nienormalne.
Co jest nienormalne? Przecież to jest nawet ładne.
Nie, Didi, to jest beznadziejne, aż idę robić swoje, bo nie masz szans.
Dlaczego ten Szarki znowu podgląda moją budowlę? Już mi się to nie podoba. I znowu skrytykował i nie wiem, co mam zrobić w tej sytuacji. Znowu muszę to niszczyć. Może jak dobuduję trochę więcej tego krokodylo Bombardino, to może będzie lepiej wyglądał niż teraz. Chociaż nie, nie wygląda to w ogóle lepiej.
No, nie musisz tego usuwać, ale ja za suby twoim widzom mogę dać taki pilocik, który zamieni to w realistyczną budowlę.
Czyli teraz widz musi zostawić subskrypcję, żebyś mi dał ten pilocik i żebym mógł wygrać ze Szarkiem konkurs, tak?
Tak, dokładnie.
No to w sumie to ja chyba przyjmę taki pilocik od ciebie, czemu nie? To widzowie, zostawicie subskrypcję, proszę. Jeżeli lubicie Krokodilo Bombardino, to na pewno zostawicie suba, bo będzie go naprawdę dużo. To więc daj mi go, bo już chyba zostawili suba.
No dobra, to twoi widzowie w takim razie chyba zostawili tego suba, więc mogę dać ci ten pilot.
Ale super, i co, jak go użyję, to mogę na przykład zamienić moją budowlę w realistyczną?
Dokładnie tak, więc życzę ci powodzonka.
Ej, chwila, chwila, nie uciekaj, bo ten pilot jest niby lepszy, to co on jeszcze dodatkowego robi?
No, ty możesz się zamienić jeszcze na przykład w Bombardiro Krokodilo.
Nie gadaj, że mogę zostać Bombardino Krokodilo na prawdziwym życiu. Naprawdę?
Tak, dokładnie, bierz się do roboty, bo już naprawdę krótko czasu zostało.
No dobra, widzowie, to w takim bądź razie klikam ten guzik i moja budowla jest naprawdę mega realistyczna i prawdziwa. Zobaczcie, ten Bombardino Krokodilo nawet lata sobie, jakby był prawdziwy. Ciekawe, czy potrafi jeszcze mówić, ale chyba wydaje mi się, że nie. Więc taką budowlą na pewno wygram z Szarkiem. No dobra, to ja w takim bądź razie się teraz przemieniam w tego Bombardino Krokodilo. I niestety mój pilocik już zniknął, ale mogę teraz iść do Szarkiego i go strollować. A do tego trolla to mu rozsadzę całą budowlę. Ciekawe, czy będzie wystraszony.
Jaki głupi Bombardiro Krokodilo, czemu ty mi zniszczyłeś całe to? Nie wierzę, zabiję cię, chodź tutaj!
Bo ta budowla była naprawdę brzydka i nie pozwolę sobie, żeby ktoś mnie ośmieszał taką brzydką budowlą.
Pożałujesz tego, co zrobiłeś, nienawidzę cię!
No to zobaczymy później. O nie, Szarki się naprawdę zdenerwował, że mu zniszczyłem tą budowlę, ale przynajmniej wygram z nim ten konkurs teraz. Więc chodźmy może do niego i oceńmy jego budowlę, jak teraz wygląda. Ej, Szarki, co tu się wydarzyło?
Nieważne, jakiś głupi Bombardiro Krokodilo przyszedł i zniszczył mi całą moją budowlę. Masz szczęście, Didi, bo dzięki temu pewnie wygra.
Tak czy siak bym wygrał z tobą, ale w ogóle te szczątki mi nie przypominają Bombardino Krokodilo.
No bo nawet nie skończyłem go budować.
No dobra, Szarki, to w takim razie chodźmy ocenić moją budowlę teraz. I co sądzisz o takim realistycznym Bombardino Krokodilo?
Nie wierzę, Didi, że ty to zbudowałeś, przecież to jest jakaś masakra, jak to wygląda.
To wygląda mega realistycznie i mogę się założyć, że nigdy tak realistycznego Bombardino Krokodilo nie widziałeś na swoje własne oczy.
No nie wiem, Didi, czy ktokolwiek widział na swoje oczy tak realistycznego Bombardiro Krokodilo. Ej, Didi, ale to dziwne, bo taki sam mi rozwalił budowlę.
Co, jak to? Ktoś ci rozwalił budowlę? Niemożliwe, to na pewno nie byłem ja, ani moja budowla.
No nie wiem, Didi. Na bank, Didi, oszukowałeś w tym budowaniu.
Nie, ja nikogo nie oszukiwałem, zwłaszcza ciebie, Szarki. Po prostu jestem lepszym budowniczym od ciebie, co ci na to mogę poradzić?